Na mojej grupce na Facebooku wylosowałem już jedną osobę, która tutaj właśnie napisała komentarz pod postem. Wiktor napisał: lubię smerfy, ale najbardziej smerfetkę. Mm, no. Nie zabieraj mi smerfetki, Wiktorku. <laughs> Dobra. Widzowie, jeżeli chcecie, żeby wasz komentarz trafił do odcinka, tak jak właśnie komentarz Wiktora, to zostawcie łapkę w górę, dzwoneczkę obowiązkowo z subskrypcją, a także wbijajcie na grupę na Facebooku, którą znajdujecie w opisie. Nazywa się Smerfowa Dolina i tam czasami wstawiam post, gdzie możecie coś napisać swojego kreatywnego i właśnie pod tym postem, jak coś napiszecie, to jest szansa, że pojawicie się w odcinku, bo to jest takie losowanko. Dokładnie, a także yy, właśnie teraz wyświetlają się na ekranie fanarty z grupki, yy, które co jakiś czas wstawiacie. Jedna osoba tutaj w ogóle na grupce jak się udziela z fanartami, masakra, tyle ich wstawia, to ja w ogóle tu już w szoku jestem, naprawdę tyle ich jest, to szok. Jeżeli też chcecie, żeby wasz fanart się tu pojawił w odcinku, to wstawiajcie je na grupkę Smerfowa Dolina na Facebooku, dokładnie. A teraz już zaczynamy tutaj za chwilę laki blokować, dokładnie. I w pierwszym, kurde, momencie macie teraz napisać komentarz trawa, to dostaniecie serduszko pod komentarzem, dokładnie. A tu w ogóle patrzcie, mamy dwa hopy i w ogóle, i tutaj jest w ogóle jakiś taki lucky block T N T, czekajcie. O, T N T nam wypadło, dobra, czego by tu się spodziewać. Okej, okay, um, teraz mamy tutaj nasze zwykłe lucky bloki, ale teraz są niezwykłe. A wiecie dlaczego? Bo tak jak obiecałem, jeszcze chyba ktoś tam takiego ojca kliknąłem. E, jeszcze tam ktoś tak... Co? Co? Ej, no, no. E, w ogóle jeszcze ktoś tam mówił coś takiego, żeby kurde zrobić po prostu tak, żeby były unlucky bloki wszystkie, co nie? Więc zrobiliśmy tak, że jest prawie wszystkie są unlucky bloki i w ogóle, więc kurde, zobaczymy co teraz będzie, ale to, to wszystko będzie wybuchało, naprawdę. Dobra. <laughs> No nie! Czemu ja to wiedziałem? Czemu ja to wiedziałem, że to się stanie? No, no to, no, no teraz to się stanie, uwaga, uwaga. U, u, dobra, dobra, uszło, dobra, jakoś poszło, jakoś poszło. Można i tak. Okej. Dobrze, że nie ma takiego problemu teraz z, z tym. Uuu, idź stąd, idź stąd. Aj! O, do wody wpadłem. Idź stąd, szkielecie! Idź stąd! Dobra, teraz taką. O, dynię. Mamy dynię, spoko. E, to będzie do podsadzania się. O, kozak! Mamy czym bić tutaj. Dobra, nie, dynia nie, nie możemy się podsadzać przecież dyniami. Halo, halo. Okej. Wiecie co? Ja tutaj nie chcę, nie wiem, wiecie, to tutaj marnować nic. Wiem, że ktoś tam w komentarzu pisał, że ej, włącz, żeby... Co się stało?
Co jest? Halo? Eee! Halo? Ja się boję. Dobra. Eee, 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 okej. Okej. Spoko. Ja, ja, ja nic nie wiem, o co tu chodzi, ale... Dobra, dobra. A masz, aż, aż. Won. Nie! No nie, znowu wypadłem. Masakra, ej, te, te lucky bloki są słabe, że dużo niefajnych rzeczy tu jest. Halo, czemu to tak? No, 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 same unlucky bloki, no co, co ja się mam dziwić, no. Jeszcze ile tego jest, masakra. Dobra, co tu mamy? <gasps> Jest diaksy i bloki, ale nie, na razie mi się to nie przyda. Znowu ty! Szkielecie! Nie! Dobra, było blisko. Było blisko. Nie! No nie! A, uciekamy! Szybko! No nie, najgo... Nie lubię tych szkieletów, naprawdę, naprawdę, ja nie lubię tych szkieletów, a w ogóle jeszcze w komentarzu ktoś takiego pisał, żebym włączył, żeby nie wypadały mi itemki, ale wiecie, o co chodzi? Tutaj właśnie jest tak specjalnie zrobione, żeby, żeby po prostu, wiecie, jak mi wypadają itemki, to żebym miał trudniej po prostu, żeby, nie wiem, jak mam na przykład yy, kozackie, kozackie itemki, to żeby na każdy tor w ogóle nie było tak, że wygram wszystko, co nie? Żeby nie było wiadomo dokładnie. Do, dokładnie o to chodzi. Okej, tutaj będzie coś złego. Nie, nie! No nie! O, świnka. Halo, panie villager. Dobra, pa, pan villager tutaj. Nie, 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 nie. Coraz lepiej się zapowiada ten cudowny odcinek. Dokładnie, <laughs> dokładnie. To, to tam jest lawa, oby się nic, nic nie spaliło, bo będzie dupka. Okej. Dobrze, chociaż tu się aż tak nie rozwaliło, żeby można, kurde, tutaj było cokolwiek zrobić. Okej, bo już nie mam w ogóle bloków teoretycznie. Proszę, bloki. No nie! Znowu! Najgorzej. <laughs> No nie! Co to ma być? Okej, lecimy dalej. Na spokojnie, na spokojnie. O, to się... To, to, P, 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 kto mnie bije? Proszę mnie nie bić. Halo. Halo, proszę mnie nie bić. Dobra. Zobaczymy, co tym razem się stanie. <laughs> Czy ja jakie złe rzeczy będą. Boże, tu jakieś... O! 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 Można i tak. Można i tak. Dobra. Hyc. Nie, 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 nie. A! Jest! Udało się!
Dobra. Teraz tu i hyc. Dobrze, ale ja jestem kurde kozak normalnie i ja. Okej. Okej, spoko. Można jak najbardziej. Teraz tu. U, złoto. I teraz tu, obrazy. Teraz tu. O nie, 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 ej! Dobra, <laughs> okej. Jeszcze aż, aż tak, no, aż tak źle nie jest. Mogło być o wiele gorzej. No dobra, jest gorzej. No bez jaj, co jest grane? Co jest grane? Halo. Okej. Wiecie co, ja potem sobie dam jeszcze jakieś takie bloki, żebym mógł, nie wiem. U. Żebym mógł jakkolwiek, nie wiem, wrócić tam albo coś takiego. Eee, żeby było git. Okej, hyc i hyc. Okej, ile tego tu jest? Już masakra jakaś. W ogóle co takiego tutaj tak dziwne odgłosy wydaje? Nie wiem, to też dziwne. Proszę, coś dobrego. Jest! Nareszcie, choć mamy jakieś szanse, jakiekolwiek. O, jeszcze lepiej. Ale super, super normalnie. O nie, nie. Idź stąd! Zajęcu! Won! Spadnij! Zajęcu! O, dzięki. E, okej. Nie! No nie! Serio, wiecie co? Wiecie co? Żeby już tutaj, wiecie, was tutaj nie, nie męczyć tym, że ciągle spadam. Tak o zrobimy. O, oszuki, oszukiwarka Smurf normalnie. Oszukiwarka? Tak coś się da mówić? Robić? <laughs> Co? Jest! Jest! O tak! Dobra. E, napiszcie, że jestem cheaterem, co nie? Bo, bo, bo ja, oszu- ja, ja tutaj wiecie, no. No wiecie co. Uuu, wiecie co robię. Kurde. Bo nie można G M A używać, a ja G M A używam, kurde. Gałgan ze mnie. No. <laughs> Dobra. Diaksy! O tak! Ale po co mi diaksy, jak teraz? U, jak już i tak, to koniec. O, dobra, git. Jeszcze Hero Potion, dobra. Miałem wypić potkę, więc ej, czy to Doknes? A, bo to jest Ferajna! O, no to P, P, Doknes, nie wie. Karol, uspokójcie się. <laughs> O Boże. Dobra. Idziemy teraz tutaj, okej. I uwaga, uwaga, pijemy potkę i hyc. Dobra, dawajcie, dawajcie, biję was. No, no, no i co teraz? Co teraz, no? Okej, jazda. Uff. A ja nie, ja zaraz przegramy. Nie, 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 nie. E, e. O, dobra, dobra, jeszcze, dobra, jeszcze ty. Dobra, jest. Ah, Ferajna pokonana. <laughs> Dobra. Dobra, lecimy dalej. Kuraku, siema, siema.
No, szczerze mówiąc, to nawet lepiej wyszło, bo szybciej jesteśmy na dole. Więc teraz w komentarzu napiszcie Ferajna, to, to, to dostaniecie serduszko pod komentarzem, dokładnie i, i będzie fajnie, tak, kozacko. Ciekawe jakie w ogóle następne, u, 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 u. Ty... Na stówę to będzie coś złego. No wiedziałem, no nie. Boże, co to ma być? Czemu ja to wszystko, no nie, czemu mi to wszystko wybucha? Najgorzej. Dobrze, jakoś poradzę sobie, spokojnie, spokojnie, okej. I raz, i dwa. No znowu? Mi to znowu wybuchnie, zobaczycie. Ja mam takiego farta, że mi to wybuchnie. O tak, o tak. Wiecie co? Ja żartowałem, że mi coś wybuchnie. Mi nic tu nie wybuchnie. Oczywiście. Wszystko jest dobrze. Tak jak miało być. Mam tu, co to jest w ogóle? O, granat. Uuu. Uuu, ej. Ej, spoko. Można i tak. Okej. O, Bob. O kurde. Okej. Jeszcze tutaj T N T. Co jest gra? Uuu, uuu. O tak, o tak. Takie coś mi się podoba, oczywiście. Dobrze. To jak, co ja z tym zrobię teraz? Yy, to są Lucky Bloki zero, dobra, to tak o. Konie. Świnka. Ciasto i... O, jaki fart! Jaki fart! Wy to ogarniacie taki... O jacie, jaki fart! Już myślałem, że zginę. Znowu. Znowu. Jacie, dobra. Sia, koniku. Co tam? O nie, Bob. Się uciekam od Boba. Bobie, zostaw nas! No nie! Okej. Okay. Raz, dwa, trzy. Tutaj, tak, o, idziemy. Tara, Tarson. Nie ma tak łatwo. O nie, nie, nie. Nie, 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 nie! Wiecie co ja zrobię? Ja zrobię coś w takim stylu. Co, co wy na to? Myślę, że będzie chyba to bardzo dobry pomysł. Spawn point. Dobra. Okej. To znowu będzie T N T, patrzcie. Tak, wiedziałem! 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 No i teraz spawn, spawn point mi się na nic nie przyda, no. Dobra, robimy teraz znowu taki trik. E, o nie, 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 nie. O taki o, dobra. E, spawn point i tu game mode zero. Dobra, git. Okej, robimy coś, kurde. Coś mi... Hmm. O, jakiś hełm. O, ja tam wyleciałem. Dobra, już niech zginę.
Eee, Okej, to udajmy, że tamtego bloka nie było. Uhuhu, pajęczynka. Eee, I tam było coś złego? A, dobra, to będzie wagonik. Proszę nie T N T, dobra. Chociaż tyle. Okej, idziemy dalej. No nie! No, bez jaj. Se, no znowu. To, to jest nie fair. To jest... To jest nie fair. Halo. Dobra, game mode zero. No, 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 no. Ej, co jest gran? Co to? Uuu, jak fajnie wyglądam. Kozak, nie, nie, nie. No nie, nie mam broni w ogóle. Okej. Dobra, mo może być tak, bo to jest nawet coś dobrego, więc... No, ujdzie, ujdzie. O, ej, dobre jest. To jeszcze jak? Please, coś dobrego. Co to? O, jakiś youtuberków e, głowy. Owieczki. Potki! Uuu, O P jakieś. Dobra, widzę, widzę, że to jakieś, nie wiem, rzeczy dziwne. Okej, to ja sobie wezmę to. Wiecie co, ja wszystko wezmę, bo, bo było mówione, że mam wszystko wziąć, to biorę wszystko. Okej. Ha! I co, i co, i co? No. Dobra, jeszcze jedna potka. Eee, dobra, dobra, jeszcze tu jedna. O! Może być. Mi to pasuje. Oczywiście. Okej. Hits. O nie! Teraz nie wyjdę. Albo i wyjdę. I teraz tu coś złego będzie. O, ej. O, mogło być jeszcze gorzej. Co to jest? Ło! Co jest grane? Halo! Minecraft! Co jest? O co chodzi? What? Co jest grane? Splash me. Boże. Boże, co jest grane w tym Minecrafcie? Co jest z tym Minecraftem nie tak? Halo! O nie, T N T, nie! O nie, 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 przeżyję, przeżyję, przeżyję i hyc! Nie zdążyłem. <laughs> Hej, co jest nie tak z tym Minecraftem? O co tu chodzi? Halo? Ej, ale bez jaj.
O co chodzi? Dobra, to rozwalę. To też. Okej. Udajmy, że jesteśmy tu już. Ej, o co chodzi? Halo! No nie, coś znowu dobrego spadło. Serio? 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 Okej. Ajajajajajajaj. Wiecie co, ja już robię tak, bo już mnie to trochę denerwuje. Dobra, robimy w takim razie o tako, bo naprawdę już mnie to trochę denerwuje. E, nie ma tu nic, jakiś domek tylko i tyle? Aj, dobra. A, znowu! Okej, albo wiecie co, ja robię normalnie o tako, tylko to tako. Powinno, tak, powinno to zadziałać oczywiście. Ale nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ty, ale przewalone są te lucky bloki. Wiecie co, ja już tak o zrobię, naprawdę, bo ja już tutaj wiem, że ja nie będę miał szans u te, tego, co tu będzie. O, znowu coś fajnego będzie. Eee, hyc. To jest naprawdę przewalone. To jest tak przewalone, że to, nie wiem, masakra jakaś. Dobra, zbrojka jest, oby, oby mnie dednął. No, ja tutaj nie wiem, czy chcę to wrzucać. No dobra, opłaciło mi się to, no, no niech będzie. No niech będzie. Ja pizgam. Te, to, to... Ja jeszcze, jeszcze taki zwyklaki. Eee. Okej. Nie, villager! Nie. Okej. Okay. Jest! Jest! Mm, tak! Czekolada! O tak! Dobra, niech tam się jara, a ja tutaj walczę z... Uwaga, niech mi się H P trochę zregeneruje, bo ja i tak mam zwalone rzeczy. W ogóle co to jest? Sharpness, smite, looting... Uuu, ej, dobra, dobra, walić to. Halo! Ej! Ej! Pe, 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 Peppa! Co? To jest świnka Peppa? Co jest grane? Halo? Ej! Jak ona wygląda? Ja cię kręcę. Nie, to, to jest przykre. Naprawdę, dobra. <laughs> Okay. Nie, nie, wiecie co? Wiecie co? Ja robię to w taki sposób. Dobra, spoko. Ja nie, nie chcę wiedzieć, nie, naprawdę, ja nie chcę wiedzieć, o co tu chodzi z tą świnką Peppą, naprawdę. Ja naprawdę nie chcę wiedzieć, dlaczego ona tu tak wygląda i o co z tym wszystkim chodzi. Dokładnie. A, jeszcze zginąłem na sam koniec, super. Dobrze.
To ja już robię w taki sposób, że, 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 że wezmę sobie tu bedrocka, żeby nic nie było do rozwalenia. Okej. I teraz jeżeli napiszecie komentarz M, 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 Minecraft Ekstra, bo prawdopodobnie ostatni tunel jest z Minecraft Ekstra, no to, no to dostaniecie serduszko i napiszcie teraz w tym momencie, co wolicie, Minecraft Ekstra czy Ferajnę. Bo to wiecie, dwie serie survivalowe z youtuberami, oczywiście, i nie wiem, to tak z ciekawości, co wy wolicie, bo nie wiem, tak o, no, dokładnie. Okej, a ja tutaj mogę zaczynać, tu zombiaczek jakiś wypadł, a tutaj, aha, wybuchło, to, to znowu nie zombiaczki, dobra. Ja nie chcę zombiaczków. Okej, okay. Hits. Okej, znowu zombiaczki. O Boże, ile ich jest! Apokalipsa zombie! Nie, no nie mieczyk! Mieczyk! Dobra. Idziemy. Idziemy dalej! Apokalipsa zombie! Pomocy! Nie! Nie! Uff, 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 uciekać! Szybko, muszę uciekać! O nie, o nie, o nie, nie, nie. E, u, ile ich jest? Dobra, ja robię teraz w taki sposób znowu. Trzeba to, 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 tako, o tako i dobra, i jazda. Okej, obyśmy tym razem nie wybuchli, bo to jest najgorsze, naprawdę, to jest najgorsze. Okej. Please, coś dobrego. Daj coś dobrego. Kuraki. Dobra, można, no, można i tak. No i znowu wybuch, kurde. Te, te wybuchające lucky bloki są naprawdę straszne. Nie, miecz! Znowu! No nie. Ja mam, ja mam jakiegoś pecha do tych mieczy, naprawdę. Okej. Nie! Jest, mam hełm chociaż. Okej. O, jeszcze klata została, kozak. Znowu wybuch! O nie, i tu bob jakiś. Te lucky bloki naprawdę są straszne. Naprawdę te lucky bloki wszystkie są straszne. To jest jakaś masakra. To, to, to ma być, to jest w ogóle naprawdę jakaś... O, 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 jest, jest, ale, ale ja nie mam do tego nic. To... Jo! Ja cię! Co to, co to? Uuu. Jakiś miecz koza. O, tak, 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 ale już mam hełm. Ale dobra, niech będzie. Hipnozis hełm. O tak. Mam cały... Ej, to powiem wam, że jak nie zginę, no to to będzie całkiem superowe. Tak! No nie, jakaś dobra rzecz była. No znowu! Czemu teraz dobre lecą rzeczy? Co jest grane? Halo? No hej. Yo. O, P, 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 P. Wiecie co, ja idę na górę, bo tutaj będę za długo łaził. Okej.
O, akurat tutaj zdobyłem to. Okej. No to, no to mamy już tutaj e, teoretycznie całą zbrójkę. Proszę, nie zgińmy. U, u, u. Jak... Wow. Ej, kozak ten miecz. Co to? O, basen. Dostaliśmy basen, kozak. W takie upalne dni to basen się kozacko przyda. Kolejny mieczyk, ej, to ten co na początku. Jaki duży! Ja! O, jakie duże miecze! Patrzcie, jakie miecze, ja! Okej. Uhu, hu, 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 hu. A nie, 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 nie. Znowu, serio. No mas, to jest jakaś... Ech, to jest naprawdę przykre. To jest naprawdę przykre. No, no, no co ja wam powiem, no. No... Już, ja już się bałem, że ja tutaj, wiecie, zginę czy coś. To to jest za miecz? Lizard, to jest jakaś... Uuu, hu, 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 hu. Okej. Mamy jedno H P. Ja na pewno zginę, jak tam nie, jak nie dostanę nic. Wygadałem, wygadałem, naprawdę. Ja, ja już to wygadałem, to jest... To jest przykre, naprawdę to jest przykre. Ja jestem przykry. Napiszcie, czy jestem przykry. O, dobra, mam chociaż klatę. Napiszcie, czy jestem przykry. Tak. Okej. Bo... Bo o mnie łuk! Ale po co mi łuk? Jak nie mam nic innego. No nie. Okej. I teraz coś dobrego. Nie! Nie! U. No, no, no to coś dobrego było. No teraz jedzenie to, to se możecie. Znowu. <laughs> Znowu. Ja teraz idę tam, no nie. No nie, najgorzej. Nie, ja, ja już po mnie. Dobra, już mi chyba wystarczy tutaj tych tutaj e, podbudowań. To ja tak jeszcze zrobię tak na, na sam koniec. Okej. Że na wszelki wypadek oczywiście. Okej, i teraz powinienem tutaj ogarnąć wszystko. Jest łuk, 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 nie. Dobra, strzały, proszę. No. Co ja z łukiem zrobię? <laughs> Jak ja tu po... A tak, wiedziałem, widzicie Minecraft Ekstra. Tak jak mówiłem. No to co ja teraz zrobię tutaj? No dobra, uwaga, uwaga, z łapki walnę. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. O, sia lufer, sia Smolax, dobra. Okej. A, nie, nie, <laughs> ja zginę od nich, nie. Nie, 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 nie. Dobra, z łapki ich pociśniemy. Dawajcie, a. Nie. Ten, ten łuk chyba na daleki dystans działa, bo naprawdę, kurde. No nie, dobra, rozwalą mnie, rozwalą mnie. Nie ma jaj, bo ich jest dwóch. Ja jestem sam, dobra, dam radę, dam radę, dam radę. Okej. Dobra, jazda, jazda, jazda. Aj, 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 aj. No nie, nie, nie. Nie. Mam pół H P. Smolax, nie, nie. Okej. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Nie, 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 No i Smolax mnie dobił, <laughs> no, no nie. No na koniec mnie Smolax dobił. To tak jak powiedziałem, pamiętajcie, żeby kurde napisać, kogo wy wolicie, czy Ferajnę, czy Minecraft Ekstra. A ja tutaj wam powiem, żebyście wbijali na grupę, wysłali fanarty, pisali różne rzeczy, a na koniec Lucky Block. O nie, gaz! No, więc pamiętajcie o tym, żeby subskrybować, komentować, dawać dzwoneczki, dzwoneczki obowiązkowe, bo bez tego filmu nie będziecie wiedzieli kiedy, co, jak, gdzie, po co, po co, kiedy, jak i w ogóle. Wbijajcie na grupę Smerfowa Dolina na TeamSpeak'a i iSmerfiq kropka p l i, i siema!